Ej.
Gdzie jesteśmy?
W motelu, na zadupiu.
Na jakimś konkretnym zadupiu?
Nieważne. I tak się stąd sam nie wydostaniesz.
A po co tu jesteśmy?
Chcę pogadać o biochipie, który stworzyłeś dla Arasaki.
Dobra, wyjaśnijmy sobie jedno. Nie przysyła cię Yorinobu Arasaka.
Nie.
To znaczy, że masz dla mnie nową ofertę. Jeśli twój szef zapłaci więcej niż Kang Tao, możemy negocjować.
Nie zrozumieliśmy się. Nie ma żadnej oferty.
To czego chcesz?
Twój tech usiłuje mnie zabić. A jestem pewien, że nie tak go reklamujecie.
Skoro mam się bawić w dział skarg konsumenckich, muszę znać więcej szczegółów.
Mam w głowie konstrukt Johnny'ego Silverhanda. I raczej mi to nie służy.
Silverhand? Prototyp? Niemożliwe. Skąd masz ten biochip?
Ukradłem go Yorinobu Arasace na zlecenie kogoś, kto zostawił mnie potem na lodzie.
I zdecydowałeś, że najlepiej będzie trzymać towar we własnej głowie.
W sumie to nie był taki zły pomysł, bo dzięki temu, kiedy dostałem kulkę, konstrukt nie zrestartował.
Zawsze wiedziałem, że plan Yorinobu źle się skończy, ale nigdy nie wpadłbym na coś takiego. Unikatowy tech Arasaki chodzi sobie jak gdyby nigdy nic po ulicy.
Musisz usunąć biochip z mojego systemu.
To nie takie proste.
To ty go skonstruowałeś, tak czy nie? Więc w czym problem?
Jeśli mówisz prawdę, masz w głowie nową, eksperymentalną wersję biochipu.
Wiem, że nie da się go tak po prostu usunąć. Mój Reaper powiedział.
Pokazałeś biochip jakiemuś partaczowi z ulicy? Kto jeszcze o tym wie?
Szukałem pomocy. Myślisz, że pierwsze, co mi przyszło do głowy, to porwać A V-kę Kang Tao?
No, yeah.
Czym się różni wersja prototypowa? Zawiera jakiś inny typ engramu? Bardziej agresywny?
Świadomy?
To biochip jest wyjątkowy, nie engram Silverhanda. Poprzednia wersja służyła do kontaktowania się z zapisanymi engramami.
I była cholernie rzadka i cholernie droga, wiem.
Ta jest jeszcze rzadsza. Miała służyć do pełnej aktywacji engramu w nowym ciele. Kiedy opuszczałem Arasakę, projekt był wciąż w fazie testów.
Kurde.
Na ile wyceniacie nieśmiertelność, a? Kto mógłby sobie pozwolić na taki tech?
Ten model nie miał prawa ujrzeć światła dziennego. Prototyp powstał na polecenie Saburo Arasaki, który osobiście nadzorował cały projekt.
Czyli gdyby nie Yorinobu, nikt by się o tym nie dowiedział.
A gdyby nie ty, projekt nie okazałby się sukcesem. To jest prawdziwy przełom.
Jak dokładnie miała działać ta nowa wersja? Planowaliście, że co, że, że Engram będzie wygryzać ludzi z ciała?
W trakcie testów zakładaliśmy, że ciało podczas zagnieżdżania konstruktu będzie już neuralnie obojętne.
Czyli martwe.
Tak. Dlatego to, co przytrafiło się tobie, jest tak interesujące.
Okej, twój tech działa, gratulacje. A teraz go usuń.
O, proszę.
Najpierw muszę to zobaczyć.
Zaraz, zaraz, moment. Dopiero się poznaliśmy.
A jak to sobie wyobrażałeś? Jeśli mam ci pomóc, muszę cię zbadać.
Okej.
Hmm. Niewiarygodne. To wygląda...
Nie wierzę, że ten typ ma nam pomóc.
O kurwa!
Co? Co jest?
Szkoda, że nie będę mógł zbadać tego dokładniej.
No, jeszcze tego brakowało, żebyś był jego królikiem doświadczalnym.
Mów, jak się tego pozbyć.
Przykro mi. Twoja sieć neuralna uległa całkowitej deterioracji. Nie może już działać samodzielnie. Jedyne, co mogę zrobić,
Aha, zaczyna się targować.
to dać ci namiary na dobrą klinikę w Szwecji, gdzie pomogą ci przejść bezboleśnie przez ostatni etap.
Czekaj, mówiłeś, że projekt jest w fazie testów. Więc skąd wiesz, jak to się skończy?
Bo przed chwilą widziałem, jak konstrukt przeżera ci mózg. On jest zaprogramowany, żeby za wszelką cenę zagnieździć się w nowym środowisku. A twój mózg nie jest w żaden sposób zaprogramowany, żeby umieć z tym walczyć.
Czyli co? Engram prędzej czy później wygra.
Tak, a z tego, co słyszałem o Silverhandzie, to rzecz dokładnie w jego stylu.
Wygląda na to, że wyrosłem na czarną legendę Arasaki.
No, gratulacje.
Co dokładnie się ze mną dzieje?
Ty mi powiedz, jak to jest mieć dwie osobowości? Bo to nie jest tak, że słyszysz głosy. Ty jesteś jednocześnie sobą i Silverhandem.
Widzę go i mogę z nim rozmawiać.
To nie jest rozmowa, ale rozumiem, co masz na myśli. Zauważyłeś już, jak konstrukt wpływa na twój proces decyzyjny?
Daj już spokój.
Co masz na myśli?
Zaczniesz robić rzeczy, które kiedyś byłyby nie do pomyślenia. Przecież wiesz, kim on był. To fanatyk. Terrorysta.
Samobójca.
A to skurwiel.
Fanatyk tak.
No i kto ci teraz robi wodę z mózgu?
Dlatego myślę, że lepiej, żebyś już teraz pomyślał o klinicznej izolacji.
Johnny przynajmniej nigdy się tak nie zeszmacił jak ty.
Bronisz go, czy dopuszczasz do głosu? Proponował już, że przejmie twoje ciało. Tylko na chwilę?
Nie.
A zgodziłbyś się?
Johnny...
Żartowałem, ale uważaj, on cię zaraz przegada.
Dobra, dosyć tego. Czy ty teraz grasz na czas? Bo nie wiem, co próbujesz zrobić. Przekonać mnie, że na nic mi się nie przydasz? Bo w takim razie mogę ci po prostu strzelić w łeb.
No wreszcie.
Spróbuję ci pomóc, jeśli przejdziesz razem ze mną do Kang Tao.
Zapomnij o Kang Tao. To co, masz jeszcze jakieś pomysły?
Jeśli myślisz, że ktokolwiek poza mną będzie w stanie ci pomóc, mogę ci przekazać schematy biochipu. To pełna dokumentacja projektu. Kang Tao oferowało za nie naprawdę dobrą cenę.
No, teraz kupujesz za nie życie.
Masz je przy sobie?
Musi mieć, przecież bez nich jest gówno wart.
Wi?
Takemura? Co on tu robi?
Też ma do ciebie parę pytań. Jeśli będziesz współpracował, może nawet uratuję ci tyłek. Już prawie z nim skończyłem. Schematy relika.
Lepsze to niż nic, o ile znajdziemy kogoś, kto zrozumie cokolwiek z tego technobełkotu.
Ehm.
Co z nim potem zrobisz?
Jeszcze nie wiem.
Mówisz poważnie?
Znasz mnie. Bywam impulsywny.
Okej, jest twój. Zostawię was.
Mam nadzieję, że się dogadamy.
Tak byłoby dla ciebie najlepiej. Wi, zapamiętam to.
Mm.
No, to Hellmana możemy odfajkować na linii.
Strasznie tu gorąco.
Co jest grane?
Napiłbym się czegoś.
Wi nie dał ci nawet szklanki.
Kurwa!
Co za nieludzkie metody. Ze mną od razu zobacz. Dostałeś sobie.
Nie trzeba.
Usiądź do cholery! To biochip.
Ciążę raczej wykluczam.
Nie jest z tobą jeszcze aż tak źle.
Ja pierdolę.
To było serce. Posiedź tu chwilę i odpocznij, bo się przekręcisz. A mamy coś do zrobienia.
Bla, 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 muszę rozpierdolić Arasakę. Bla, bla, oddawaj kontrolę nad ciałem, żałosny złodzieju.
Faktycznie zmieniasz się we mnie.
To niedobrze, bo jesteś manipulatorem, cynikiem i egoistą. Za każdym razem, kiedy otwierasz usta, musisz kogoś zgnoić.
Wiesz, że gdy jest taka potrzeba, to potrafimy się dogadać. Może czas zacząć ufać mi trochę bardziej.
Gdy chcesz, to potrafisz być fajnym gościem. Ale zaraz potem przypominam sobie, że przecież zdetonowałeś ładunek nuklearny w środku miasta i nawet tego nie żałujesz.
Zależało mi tylko na zniszczeniu Mikoshi. Dlatego dałem czas Arasace na ewakuację budynku.
Wiedzieliście, że będą ofiary. Nie oszukuj się.
Przecież sam zabijasz. Problemem jest skala.
Nie czepiam się. Po prostu mówię, że jesteś nieobliczalny.
Tak samo jak ty. Pomyśl sobie, jaki byłeś kiedyś, a potem przypomnij sobie swoje ostatnie wyczyny. Widzisz już, w jakim kierunku zmierzasz?
Nie wiem, dokąd zmierzam. Kiedyś chciałem być najlepszy. Przejść do legendy. Teraz staram się po prostu przeżyć.
Dopiero w obliczu śmierci widać, kto jakim jest człowiekiem. Dostałeś swoją szansę na zostanie kimś.
Czas się zbierać. Mamy sprawy do załatwienia.
Chodźmy.
Okej. No i teraz ten piękny... A właśnie, dostałem sobie level upa. Eee. A już się levelnąłem, okej. Hmm. Teraz muszę zdolności techniczne dobić chyba do szesnastu, a później intelekt wbije na maksa. I co mi... Jeszcze mi zostały punkty. Dwa. Hmm. Hmm. Pomyślę później. Jak już je będę miał. Nie będę dzielił skóry na niedźwiedziu. Przed upolowaniem go. To jest jeszcze nie kupione, prawda? Hmm. Ech. Pokaż mi mapę. Dobra. Do tego wszystko załatwione. Nie wszystko. Została ostatnia rzecz. I po nią się udamy. No, zobaczymy, jak tym wozikiem się jeździ. Nie wiem, co za stacja, na razie tego posłuchajmy. O proszę. No i? <laughs> Konstruktywna odpowiedź.
No tak, da się żyć z kimś, kim, kim się nie zgadzasz, no bo, bo mamy Johnny'ego w głowie. Chociażby z tego powodu, come on. A wcześniej zapieprzaliśmy wszędzie z tym, z e, naszym drogim przyjacielem Locos Tacos Casadilla. Jackiem znaczy się. No, dobra, tak czy inaczej, ten fragment fabuły mamy już za sobą. Ogarniesz to zadanko i zobaczymy, co dalej.
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie.
A?
Gillian Jordan, zapraszam na serwis informacyjny ze świata.
Witaj. Nazywam się Elizabeth. Chcielibyśmy z mężem zaproponować ci współpracę w pewnej delikatnej kwestii.
Ostatnich dni farmy fotowoltaicznych działające na terenach stanów Nevady oraz Utah. Elektrownie słoneczne, niegdyś postrzegane jako wielka nadzieja na zieloną energię dla Ameryki, nie sprawdziły
Czemu dzwonisz akurat do mnie? Jest jakiś konkretny powód?
Zostałeś mi polecony.
się w nowych, ekstremalnych warunkach
Oh.
Przez kogo?
klimatycznych.
Wolałabym nie mówić przez telefon.
Zawiesina pyłu utrzymująca się w naszej atmosferze spuścizna po wojnach indyjskich skutecznie blokowała światło
Czy możemy spotkać się, żeby omówić szczegóły?
Tak, jak najbardziej.
słoneczne docierające na powierzchnię Ziemi.
Spotkajmy się.
Ponadto pojawiające się coraz częściej intensywne huragany i burze piaskowe spowodowały znaczne
Zaraz ci prześlę adres. Do zobaczenia.
No.
uszkodzenia w większości elektrowni słonecznych.
I to jest jeden z moich ulubionych zadań w tej grze.
Elektrownie wiatrowe również borykają się z podobnymi problemami.
Przynajmniej jego początek.
Tylko na przestrzeni ostatnich piętnastu lat ilość działających wiatraków zmalała o ponad sześćdziesiąt trzy procent.
Ono później rozdwaja się na dwa, które oba są bardzo dobre. Moim zdaniem.
Prawdopodobnie C H O H dwa zachowa pozycję lidera na rynkach energetycznych w najbliższej przyszłości. Bardzo złe wiadomości płyną do nas z Europy, gdzie z każdym dniem pogłębia się kryzys humanitarny. Najnowsze dane są bezwzględne. Aż dwadzieścia procent powierzchni kontynentu jest na tyle skażone, że nie nadaje się do zamieszkania. Temperatury powietrza na Sycylii, Malcie oraz na Cykladach dochodzą nawet do zawrotnych stu czterdziestu stopni Fahrenheita. Zanieczyszczenie powietrza w Polsce, Bułgarii i Rumunii przekracza średnią kontynentalną o przeszło dwa tysiące procent. Pomimo tego szefowie rządów Francji, Anglii i Niemiec wydali wspólne oświadczenie, w którym kategorycznie wykluczają możliwość interwencji rządowej. W oświadczeniu czytamy, cytuję, byłaby to ingerencja w wolny rynek, która wypaczyłaby naturalny bieg wydarzeń. Gospodarka rynkowa, dążąc do optymalizacji, jest w stanie samodzielnie wypracować rozwiązania dla dręczących Europę problemów. Rewolucja w Azji. Chiny są pierwszym krajem na świecie, który oficjalnie zakazał korzystania z manualnie sterowanych pojazdów drogowych. Od tej pory Chińczycy będą mogli korzystać jedynie z autonomicznych pojazdów certyfikowanych przez rząd w Pekinie. Ciekawostką jest fakt, że będą one mogły poruszać się wyłącznie po wcześniej ustalonych trasach, takich jak droga z domu do pracy i z powrotem. Władze państwa środka dały swoim obywatelom zaledwie siedem dni na zdanie wszystkich manualnie sterowanych pojazdów będących w ruchu oraz zarejestrowanie posiadanych przez nich rowerów za pomocą rządowych nadajników G P S. To wszystko w tym wydaniu wiadomości ze świata. Dziękuję za uwagę.
No kurde, nieźle. W ogóle fajnie, że tak jakby się wytłumił dźwięk po jakimś czasie, bo to by oznaczało, że widz drzemie. A?
Wiem, czego potrzebujesz. Adrenaliny. I moja kolejna robota ci ją zapewni. Na środku pola minowego na Badlandach stoi auto. Masz je do mnie dostarczyć. Możesz zginąć, ale nie oszukujmy się. Prawdziwe życie to dziki i niebezpieczny galop. Szczegóły kontraktu w załączniku.
Okej. Tutaj macie opis, a ja przystępuję do zadania. pięć, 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 siedem A. pięć, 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 proszę bardzo. No. Mm. Do widzenia. Będę tańczył na polu minowym. Wysadzę wszystko w powietrze. Eee! Muszę jednocześnie podążać kursorem za tym gównem i patrzeć, gdzie...
Kurwa.
Kolejny idiota, któremu się wydawało, że los się do niego uśmiechnął.
Pewnie by się uśmiechnął, gdyby nie przedawkował.
Czy...
Spróbował tego gówna od Maelstromu, a to najmocniejsze prochy. Nic innego nie rozpala tych ich podsmażonych neuronów. Biedny skurwiel. Jego laska pewnie czeka gdzieś w Albuquerque i nie ma pojęcia, że mózg Jero zmienił się w kisiel.
To dialog jeszcze? Ostatni raz, kotku, ostatni kurs. Eee. No cóż. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja widzę legendarne części?
Tak, widzę legendarne części. Camp Papa. Tam są fioletowe, to sobie odpuszczę. Po prostu się zwinę stąd. No. Zapisać grę w takim razie. I jedziemy do warsztatu. A potem? A potem gdzieś nas oczy poniosą. W sumie nie. Mamy zadanie od Judy. Od niego zaczniemy. Nie chcę mi zmieniać muzyki w tym wozie. Niech ktoś inny się z tym truje. Może ktoś to polubi. Czasem mi też lubię sobie posłuchać męczącej muzyki, ale ta w tym momencie jest zbyt męcząca. Że mógł się nią... Uuuu! Że mogło mi się podobać. Może tak, ten pojazd ma czepność kostki mydła na terenie lodowca. Kurde, w wannie zrobionej, wykutej w tym lodowcu. W sumie wykutej, wyszlifowanej. Okej, okay, dobra, dobra. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. <laughs> Ojej. Eee. No dobra, jedziemy tak. Dear fucking Lord. <laughs> Brakuje, żebym wleciał do tego warsztatu przez dach. Wbił się, wyskoczył i powiedział: ej, Dakota, masz! I wskazał kciukiem na sufit. No cóż. Ale to jest wozik zmodyfikowany, z tego co widzę, więc... O? Dobra, nie zadaję pytań. Po co? Mam dostarczyć ten wóz w jednym kawałku. <laughs> W jednym kawałku to on musiałby najpierw być. Aaa! On już sam jest do dupy. Jeszcze ma rozwalone światła, więc przede mną jest ciemno jak... Ja patrzę na drogę, spieg sobie. Ech.
Dobra robota. Takie rezultaty lubię. Do następnego razu, bracie. Kontrakt zamknięty.
No i spoko. A gdzieś tu jest punkt szybkiego? To nie. A, what the fuck?
U F O. <laughs> Aliens. Dobra. Dość pałowania się z gównowozami. Nie po to cię kupiłem, żeby tobą nie jeździć. Aczkolwiek przydałoby się, gdyby... Gdyby można było jednak korzystać z bagażnika. No nic. Oh?
Cześć, mam coś dla ciebie.
Mówią, że gdy Wakako dzwoni do ciebie osobiście, to zawsze ze śmierdzącym zleceniem.
Sprawa jest delikatna.
Szczegóły proszę.
Pewnie nie pamiętasz sprawy śmierci Caroline Blonsky. Swojego czasu było o tym głośno. Morderca poszedł siedzieć, ale jest ryzyko, że wymknie się na wolność. Rodzina chce naprawić pomyłkę wymiaru sprawiedliwości. Masz go zabić.
Facet rzeczywiście jest winny? Zasługuje na śmierć?
Nie jestem sądem karnym, ty też nie.
A co dokładnie zrobił?
Archiwum prasowym też nie jestem. Bierzesz tę robotę?
Ach, biorę.
Klient będzie czekał przy samochodzie na rogu szóstej i Brandon Street.
Przy
A, to to!
Pojedziecie jego autem. Koleś chce osobiście zobaczyć, jak rozwalasz tego faceta. Powodzenia, Vi.
Oh god, to zadanie. Ah! Dear fucking Lord. Dobra. Dobra. Kurde, obrodziły dzisiaj. <laughs>